Dostałem się pociągiem jakieś 86 km za Paryż, do jakiegoś miasteczka Dreux. Nie wiem, jak to się czyta, sorry. I muszę mieć niezłe święto lasu, jak idzie Polak przez miasto i pieprzy do kamery, nie? I jeszcze o godzinie 11. Naprawdę, będę kredą w kominie zapisywać ten dzień. Żeby było takie zdarzenie, że szedł Polak i pieprzy do kamery w środku nocy, nie? I nie wiadomo, gdzie szedł i nie wiadomo, co mówił. I co to w ogóle Polak robił o tej godzinie? No co? Oczywiście, że jechał na stopa. <laughs> Ja idę tam na KFC. No to niedaleko. Zobaczyć, czy na tym przybytku da się kimnąć. A jak nie, to idę pod wiadukty, mosty, nie wiem, co tam jest. Jakieś pętle na drodze, może jest jakiś most sensowny. Uff, ogólnie to bym wolał pod KFC przekoczować. Bo mi się przynajmniej rano udał umyć i tak dalej, nie? Bo teraz to wątpię. Ogólnie tutaj na takiej wiosze, na takim małym Dreux. Ubogacenie kulturowe pełną parą. Także spokojnie. Ale tutaj widzę, jest spokojnie. Już poza Paryżem to się już nie boję, nie? Że coś się odwali. Spałem sobie tutaj. Proszę bardzo. Jakieś ściernisko. O, plandeka, karimatka, dziękuję. Śpiworek, plecaczek, wszystko czyste, wszystko suche. Tutaj jest wylot, na który będę łapał. No. Także pakuję się, idę do Maka. Popiorę się. Wypiję kawę i będę spadał, nie?
No, w końcu jakieś normalne śmiganie na stopa. Stajesz i jedziesz, stajesz i jedziesz. I ludzie, którzy ogarniają, co to jest autostop i jak człowiekowi podwózkę załatwić na wylot. W końcu jakiś normalny kraj, gdzie da się jeździć. O, dobrze, wydostałem się już prawie w połowie drogi między Paryżem a Mont Saint-Michel, także spoko. A może już w połowie. Jadę taką prowincjonalną, krajową drogą. Nie chce mi się autostradami tłuc. Bo tutaj przynajmniej stop działa. <clears throat> Jak widzą turystę, to mi się ten językowy szowinizm tutaj na prowincji wyłącza. Ale w Paryżu nie, nie. Po francusku albo w ogóle. Oh. Bye bye. O, no to podjechałem pod Alencon. A, tam jest droga, ja muszę znaleźć, gdzie to jest wylot. Oj, no, to jestem jakąś setkę bliżej celu. Wróciłem na chwilę do miasta kupić sobie coś do żarcia. Buła i pucha. Pucha z fasolka w sosie pomidorowym, ale to nie umywa się do tej norweskiej. Naprawdę. Nie ma w ogóle startu. I się zastanawiam, czy lecieć do tam, gdzie chcę lecieć. Najkrótszą drogą, czy walić trochę na północ i odbijać wybrzeżem. Nie wiem. Popróbuję jeszcze najkrótszą drogą z godzinę, a jak nic nie będzie szło, to idę i walę na północ prosto. I później będę wybrzeżem cisnął, nie? Tak jeżdżę po tej Normandii już cały dzień, powiem wam, naprawdę ładna kraina. Rolnicza. Jak widać, krówki. Większość domów ma okiennice. Część domów, tak jak tam daleko, zrobione z ociosanych kamieni. I tak całe wsie potrafią być zrobione. Domy z ociosanych kamieni połączonych zaprawą, nie? I to nie jakieś parterówki, tylko naprawdę chałupy niczego sobie. Ja idę drogą i łapię, bo w sumie co mam robić?
Niektóre miejscówki naprawdę rządzą. Niektóre miejscowości tutaj. Zostało mi do Mont Saint-Michel jakieś chyba 4 dychy. Może dziś dojadę. Tutaj jechałem z matką i córką i kota mieli, pewnie u weterynarza byli. Mówię, jak poczekasz 5 minut, to cię rzucę jeszcze 15 km. <laughs> Mówię, zajebiście. Jasne, że poczekam. Ale po tej Francji to się jeździ, naprawdę. Bardzo przyjemnie się jeździ. Czasami jak trzeba jakąś miejscowość przebutować, no to wiadomo. Człowiek się męczy, no bo jakoś trzeba przebutować. Ale na szczęście to nie są duże miejscowości, więc 3-5 kilometrów. Nawet się nie bawię w czekanie, aż wyjdę za miejscowość, tylko idę przez miejscowość i łapię, nie? No i właśnie te dziewczyny tak złapałem w środku miejscowości, w środku jakiejś wiochy. Zaraz za skrzyżowaniem się zatrzymały. Nie wiem, widziały, że idę i ten... I coś kombinuję. Ale fajnie jest tutaj. Podoba mi się. Zdecydowanie bardziej mi się podoba niż w tych germańskojęzycznych krainach. O, tu przynajmniej ludzie są normalni. O, znowu krówka. O, i tak cały czas, nie? W sumie tak jak kichałem pociągiem z Paryża do tego Dreux, czy jak to się tam wabi. O, to cała Francja tak wygląda. Pola, jakieś laski, jakieś wioseczki. No, dawaj, dawaj. Aj, aj, aj. Pani mnie nie chce. No trudno. No właśnie, takie chałupki. To nie są nawet cegły, to są po prostu obciosane kamienie, nie? I tak chałupa postawiona. Tutaj to samo. I tak cała Normandia wygląda. Idę sobie 3 km na taki wylot w stronę prostej drogi do Saint-Michel. Zatrzymuje mi się auto, a w środku dwójka takich podstarzałych Francuzów, nawaleni jak szpadle, kierowca jeszcze wino w łapie trzymał. Mówią, 10 euro to cię zawieziemy. <laughs> Mówię, nie mam pieniędzy, masz... Mówię, przejdę się. <laughs> Ale tak nawaleni, że naprawdę klient ledwo to wino trzymał, nie? I jedzie autem po ulicy. Po prostu kosmos. Zostało mi 6 km. Patrzcie na to, tam już widać Mont Saint-Michel. Słońce zachodzi, a mi zostało do tego dziadostwa 10 km. Czajcie to? 10 km, więc jakie to musi być wielkie.
Ach, kurde. Nic, ja próbuję coś łapać, bo 10 km z buta to mnie się nie uśmiecha, nie? <clears throat> Może mnie ktoś jeszcze podrzuci. A naprawdę, no jak to z 10 km wygląda tak, no to srogo. Nie wiem, czy będzie widać. Tam jest całe to ustrojstwo, nie? Naprawdę nie jest malutkie. 7 km stąd. Ale ja już nie będę dzisiaj <laughs> chyba butował. Walnę się pod drzewem na karimacie i zrobię nara do rana. Bo co ja bym wam po ciemku w sumie pokazał, nie? No w sumie nic. No idę, bo tu jakiś ziomek z piesełem idzie. Chyba na smyczy, ale cholera wie.